No dobra, tutaj coś jest. Długość sto centymetrów. Takie paliki. Może coś wybierzemy. Tam dalej to już nic nie ma. E, tutaj sześćdziesiąt centymetrów. To ja chciałbym, żeby sześćdziesiąt centymetrów mi wystawało ponad ziemię. Tu jest pięćdziesiąt, to nie. A tutaj trzydzieści. No dobra, to chyba weźmiemy w takim razie te sto centymetrów sześć sztuk. Jeszcze dobrze byłoby, żeby były ładne. Jak zwykle ładne to są nieco dalej, głębiej. No oczywiście. Brzydkie kołki przysypały mi te ładne. Trzy. Ten też jest ładny. O, może ten. To mam ich tutaj pięć. E, mówiłem sześć. Weźmiemy jednak pięć. Jestem już u siebie w domu. E, co do tutaj tych impregnowanych kołków, będę robił następującą rzecz. Zacznę od tego, że tutaj od początku zaznaczę sobie około czterdzieści centymetrów. On cały ma długość jednego metra, więc zaznaczę sobie czterdzieści centymetrów. Pójdzie taśma i tą część, która będzie wbita w ziemię, co prawda one są impregnowane, ale zostało mi trochę czegoś takiego. Bardzo fajnie ten preparat impregnuje drewno, także dodatkowo zabezpieczę jeszcze tym. Oczywiście będę do tego potrzebował jakiś pędzel. Ja tutaj mam e, pędzel z włókna sztucznego i zauważyłem, że on nie nadaje się do farb, których ja używam. Po prostu farba się jego nie trzyma, ścieka z tego pędzla, więc jest on mi niepotrzebny. Zużyję go właśnie do tego. Oczywiście miarka, żeby jakoś tam to plus minus odmierzyć. No i taśma dla odcięcia.
Także ja zabieram się za oklejanie, odmierzanie i zaraz malujemy. Zabieram się teraz za zabezpieczenie kołków. Mam tutaj coś takiego. Oj, widzę, że na wierzchu niestety zrobił mi się e, trochę kożuch. Wynika to pewnie z tego, że e, było dużo powietrza, a mało tego środka. Także muszę sobie tutaj zorganizować jeszcze jakiś e, patyk, którym będę to po prostu mieszał. Chociaż nie, to nie jest kożuch, tylko po prostu ta masa zgęstniała. Powinienem ją przełożyć do jakiegoś mniejszego wiaderka. To tak by się właśnie nie stało. Pamiętam, że ona była zdecydowanie bardziej taka rzadsza, można było nią normalnie malować. Ok. Zobaczymy, jak to się będzie nanosiło. Takie trochę gęste.
O, nawet całkiem dobrze idzie. Spodziewałem się, że będzie w takim razie gorzej to się rozprowadzało, ale tragedii nie ma. Także fajnie. Raz, dwa te kołki zabezpieczę. To sobie nieco przeschnie i będę mógł pozostałą część tych kołków malować na jakiś kolor. Jeszcze dokładnie nie wiem, jaki to kolor będzie. Mam tam kilka impregnatów do drewna. Zastanowię się, jaki wybrać. Czy coś może bardziej neutralnego, czy może ciemnego jednak. Ok, pierwszy kołek mam zabezpieczony i tak będę musiał postąpić teraz z każdym następnym. Chwila, moment i kołeczki mam już zabezpieczone. Jest wieczór, one sobie teraz będą schły. Ja do pracy wrócę dopiero jutro po godzinie szesnastej i w następnym kroku będę malował tą część. Jeszcze nie wiem, na jaki kolor. To jest do przemyślenia w dalszym ciągu. Teraz usunę taśmę, tą, która zabezpieczała mi resztę tego kołka, żeby ten impregnat za wysoko nie poszedł, żeby nie nabrudził. Ładnie to tutaj wszystko zaschło. Ręka czysta.
Także z każdego usuwam taśmę. To jest mój punkt, gdzie kołek będzie na równo z gruntem. Natomiast ja właśnie od tamtego miejsca odmierzę sobie czterdzieści pięć centymetrów i tutaj w tym miejscu będę każdy z tych kołków przewiercał. Użyję do tego wiertła łopatkowego, trzydziestki konkretnie. Wiertło jest na wkrętarce, wkrętarka firmy Bosch, drugi bieg. No i będziemy tak każdy wiercić, po to, żeby później przeprowadzić przez to e, linę jutową i po wywierceniu tą część kołka będę jeszcze impregnował. Także ja zabieram się za zrywanie taśmy i za momencik jesteśmy znowu już na wierceniu. Ok, taśmę już mam usuniętą i tak jak powiedziałem, od tego miejsca na każdym z kołków odmierzam czterdzieści pięć centymetrów. U mnie jest to w tym miejscu i za pomocą wiertarki, znaczy wkrętarki, będziemy robić otwory. A no właśnie, nie przełączyłem na wiercenie, tylko byłem na, na opcji wkrętarki. Ok, jedziemy dalej. Dobrze, za momencik się przewiercimy. Ja tutaj muszę sobie zrobić trochę więcej miejsca, żeby pewnie ten kołek chwycić, bo może być tak, że w momencie jak będę przechodził na wylot, może nim szarpnąć.
Jeszcze na wszelki wypadek dla ochrony wiertła podłożę z drugiej strony jakąś deseczkę. Mam tutaj jakiś kawałek i jedziemy dalej. Ok. Tak to wygląda. Kołek jest przewiercony na wylot. I teraz z każdym następnym będę robił dokładnie to samo, czyli odmierzam czterdzieści pięć centymetrów i wykonuję otwór. Kołki mam już powiercone. E, sprzątam wióry. Przygotowuję tutaj wszystko pod malowanie i nanoszę na to jakiś ładny kolorek. Mam u siebie w domu takie trzy e, impregnaty do drewna. Tu jest Sadolin, ciemny orzech. Tutaj mam lakierobejcę z Vidaronu, brazylijski heban. W zasadzie te kolory są dość podobne. I tutaj mam jeszcze też z Sadolina szwedzką czerwień. Ja zdecyduję się na ciemny orzech od Sadolina, z tego względu, że tego koloru jakoś nie widzę na tej dekoracji. Natomiast co do Vidaronu, to puszka jest prawie pełna, tu jest tego mniej, więc chcę się tego jak najwięcej pozbyć. Także wybór padł na to, mieszam farbę i malujemy.
To już drugi i ostatni pędzel, z którego właśnie nie jestem zadowolony ze względu na włosie, ponieważ nie trzyma ono farby. Także cieszę się, że się pozbędę tych pędzli, nie będę musiał na nie patrzeć. Otwieramy puchę i malujemy. Myślę, że jedna warstwa w zupełności wystarczy. Kołki są e, wykonane z drzewa, które było impregnowane ciśnieniowo. Zobaczymy, jak złapią kolorek. Myślę, że na raz z powodzeniem wystarczy. Chyba że będzie za jasne, no to wtedy będę malował na dwa razy. Tutaj w otworze, gdzie wierciłem, też staram się wprowadzić farbę, tak żeby tam wszystko było pokryte, bo nie chcę potem, żeby właśnie w tym miejscu coś mi e, zaczęło butwieć, gnić, żeby nic tam się właśnie w miejscu cięcia nie wydarzyło z tym drewnem. Jakieś, jakieś oznaki próchnienia, nie, żeby nic takiego tam nie weszło. Całkiem ładnie to wygląda na jeden raz. Możliwe, że na pierwszym razie poprzestanę. Wszystko oczywiście okaże się po tym, jak ten impregnat wyschnie. Zobaczymy właśnie, jaki będzie kolor. Czy nieco zrobi się jaśniejszy, czy może będzie taki właśnie, jaki jest teraz.
Pierwszy kołeczek gotowy. Jeszcze cztery. Przez noc one sobie wyschną. No i będzie to już wszystko. Jeżeli chodzi o ich przygotowanie, będę mógł je wbijać w ziemię. Moje kołeczki są już gotowe, pomalowane. Niech sobie teraz to schnie przez noc. Jutro w ciągu dnia będę je wbijał. No i mam nadzieję, że przyjdzie mi lina jutowa. Będę mógł ją przeciągnąć pomiędzy tymi kołeczkami. Także zobaczymy, jaki będzie efekt.